Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS TV. No i proszę Państwa, bardzo wiele się dzieje. Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że włamano się na jeden z moich profili na Facebooku i zamieszczono taki oto wpis pod moim nazwiskiem. Macie Państwo na ekranie screen tego wpisu, który nie mniej, nie więcej zachęca do gry w kasynie na grach, które nazywają się Fire Joker, Royal 7 i kuszone jest, że jeżeli się wpłaci 30 zł i ponoć to ja zachęcam do tego, do takiej wpłaty, gdzie zarejestrujecie się Państwo na stronie, która jest tutaj w tym poście podana i wpłacicie 30 lub 50 zł, to jesteście w stanie wygrać 1000 do 1500 zł. I to jest post zamieszczony pod moim nazwiskiem, tak jak ja bym zachęcał do tego typu gry. Jak Państwo znacie moje poglądy, jestem absolutnie przeciwny tego typu grom i tego typu odwoływanie się do najgorszych cech człowieka, czyli do chciwości. To jest typowa systemowa gra, która właśnie odwołuje się do tej chciwości. Wpłaćcie tylko 30 lub 50 zł, a wygracie 1500. Oczywiście jest to absolutne oszustwo. Ale zrobione jest to na mojej stronie nie bez przyczyny, ponieważ ostatnio wykazywałem dosyć dużą aktywność. <clears throat> Między innymi zrobiłem kilkanaście komentarzy <clears throat> pod taką audycją, która ma sporą oglądalność, bo ponad pół miliona wyświetleń miała na YouTubie, a była to rozmowa Wojciecha Cejrowskiego z panem Mentzenem.
I tam dokonałem kilka bardzo istotnych komentarzy właśnie demaskujących funkcjonowanie tego systemu i w jaki sposób go próbuje się teraz pudrować. Również zrobiłem bardzo ważne nagranie z Teresą Adamską dotyczące tego, co się dzieje obecnie w Sejmie. To były bardzo ważne audycje o dużej oglądalności i w związku z tym tego typu prowokacja była, wydaje mi się, jest reakcją systemu na te prawdziwe moje działanie, bo oni się tego naprawdę boją. Bo właśnie kwestia demaskowania, jak ten system działa, jak nas okrada, to co powiedział Ford, gdyby ludzie się dowiedzieli, jak ten system finansowy funkcjonuje, to by na drugi dzień była rewolucja. My właśnie uświadamiamy ludzi, pokazujemy, jak ten system funkcjonuje, więc w związku z tym próbujemy się dorobić taką gombrowiczowską gębę, włamując się na mój portal i właśnie publikując takie fake newsy. Proszę Państwa, ja zrobiłem do tego komentarz i na czołówce, to już wisi około godziny, napisałem tak, że ktoś włamał się na mój profil i napisał coś takiego. Patrzcie poniżej, nie wchodźcie na ten wpis, nie polecam go, jest to oszustwo. Ale teraz ten post przy Państwu skasuję, żeby on więcej w ogóle tu nie funkcjonował. Tu jest taka funkcja przenieść do kosza i właśnie to zrobiłem. Ale jak od znajomych się dowiedziałem, to już krąży po internecie. Właśnie z takim komentarzem, no tak naprawdę ten Dobrzyński to nie opowiada, jak funkcjonuje system, tylko w tym systemie siedzi po uszy. Nie wierzcie Państwo w tego typu wpisy, zawsze się konsultujcie, dzwońcie, informujcie mnie, tak jak to się właśnie teraz stało, bo od znajomych się dowiedziałem, że taki wpis pojawił się na jednym z moich profilów. Ja będę się do tego odnosił. No i myślę, że taka najważniejsza konkluzja. Robimy naprawdę bardzo ważne rzeczy. System się tego bardzo boi. W związku z tym podejmuje takie podłe działania wobec mnie. Spodziewam się, że to nie będzie pierwszy i ostatni. I bardzo proszę, nie wierzcie w takie rzeczy. Oni się tego naprawdę boją, co my robimy, to co robi Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i będą ostatnimi swoimi siłami, bo ten system zdycha, będą się podejmować najbardziej podłych działań. Nie ulegajcie temu. Bardzo proszę, wspierajcie nasz kanał, subskrybujcie, bo to, co robimy, robimy właśnie dla Was. Do miłego usłyszenia.